Bawcie się dobrze!
Wiadomo, pani P, postaram się, by Chuckowi starczyło na czynsz. <laughs> No to jak, chłopaki, fortuna sprzyja?
Fuks nie ma tu nic do rzeczy. Jesteś beznadziejny w pokera.
To ten nowy kolega, o którym wam mówiłem, Yugi, zapoznajcie się.
Od Dave'a z pracy? Jestem Chuck, a to jest Dan. Przywitaj się.
Czy ty na szyi nosisz pasek?
Tak, dokładnie. A to jest mój milenijny pasjans.
On jest ze wsi.
No dobra. Grałeś kiedyś w pokera?
Kocham karty! Mój dziadek powiedział mi, żebym zawsze wierzył w serce kart.
Co mogę rzec? Dzieciak kocha karty.
Losujemy 5 kart. Jednooki jopki to dzikie karty, okej?
Jak dla mnie git.
W porządku.
Świetnie!
Ziomek, zamierzasz sprawdzić sobie karty?
Nie czuję potrzeby.
Okej. Ktoś jeszcze?
Dwie dla mnie.
Ech, wezmę 4.
No patrzcie, chłopaki, stawiam dwa dolce.
Pasuje.
Jasne. Chuck?
<laughs> Zbyt wysoka stawka.
A co z tobą, Yugi? Tchórzysz jak te ciołki?
Nie podoba mi się jego uśmiech. On może mieć tam wszystko.
Musisz uwierzyć, Yugi! Póki masz ogromną wiarę w siebie, to karty będą ci sprzyjać.
W pracy tak nie robi, serio.
Przyjaciele we mnie wierzą! Uda mi się!
Rozdanie się jeszcze nie zakończyło. Odsłoń swoje karty!
Patrz i płacz. Dwie ósemki oraz dwie trójki.
Nie tak szybko! Twoja zuchwałość doprowadziła cię do zguby. Może twoje dwie pary imponują, ale wiedz, że trzeba czegoś więcej, aby pokonać człowieka o czystym sercu. Na tym świecie największą moc ma przyjaźń. Zatem pozwól, że przedstawię swoich trzech starych przyjaciół. Potrójne jopki!
Ożeż kurwa, co to jest?
A teraz, moje jopki, chwyćcie za broń i zniszczcie jego dwie pary! Czyżby moja kolej na rozdanie? Jeśli to nie problem, skorzystam ze swojej talii.
Co się stało?
Skoro moje jopki właśnie zniszczyły ten mierny stół, stworzę nam nowe pole do gry.
Co ty masz z tymi paskami?
O ja pierdolę, wyglądam jak jakiś steampunkowy pirat.
Mogło być gorzej, obczaj Dana.
W sumie jest okej. I ten fiolecik.
Możemy już zacząć?
O, jasne. <clears throat> Dwie karty to jedyne, czego potrzebuję, by was zniszczyć.
Ależ was ogram, wy lachociągi!
Przesadziłem?
Pokażę, gdzie wasze miejsce! Co ja gadam? Daj cztery.
Doskonale. A ja wezmę tylko jedną. I z jej pomocą pójdę na całość. Sprawdzam!
Nie jesteś w stanie mnie powstrzymać, bo czuję się bezpiecznie jak w domu, mając fula!
Tak myślisz, Chuck? Posmakuj zatem mojej ósemki serc! Brać go!
Głupcze, nic nie jest w stanie... Stary, mam to w ustach. Fe, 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 fe.
Żałosne. Pozwól, że pokażę, jak robi to prawdziwy gracz. Kareto, przybywaj!
Chuj tam. <laughs> Mięciutkie.
<laughs> Poczujesz strach, Chuck, gdyż mając tego fula będziesz w domu pełnym krwi!
No weź ziomek, to tylko...
Gra! <laughs> Załapałem, bo ta krew to Chucka niby. Dobre, Dave.
Chyba popuściłem.
<laughs> Nic mnie nie powstrzyma. Przejrzałem wasz niecny plan i zrujnowałem wam go bez wahania! Drżyj przede mną, Yugi! Pokonam cię, a 15 dolców będzie moje!
Masz rację tylko co do jednego, Dave. Moje karty nie pozwolą mi wygrać z twoimi jeźdźcami.
Para, nie ma nawet sensu jej niszczyć, lecz i tak to uczynię! Przygotuj się na porażkę, Yugi! Moi jeźdźcy przeprowadzą szarżę wprost na twoje nędzne karty!
Na twoim miejscu bym tego nie robił. Mogło ci to umknąć, ale jeśli się przyjrzysz, to zauważysz coś ważnego u mojego Jopka.
O!
Otóż to! On ma tylko jedno oko!
O!
Pewnie pamiętasz, jak Chuck powiedział nam przed grą, że jednookie jopki są dzikie. Czy mam rację, Chuck?
Mógłby mnie ktoś zabrać do szpitala? Aha.
Co oznacza, że może przyjąć formę dowolnej karty stali, więc wybieram moją ulubioną, Króla Trefl!
Nie! To niemożliwe!
Jeszcze nie skończyłem. Dzięki temu, że moje karty są tego samego koloru, mogę je połączyć w niepokonanego Pokera Królewskiego! Pokerze Królewski, zrównaj z ziemią!
Co u licha się tu wyprawia?
Po prostu gramy, pani P.
Chucky! Mam nadzieję, że nie zrobicie mi tam bałaganu, bo inaczej się z wami policzę.
Okej.
Co w mojej kuchni robi ten ogromny penis? Chucky!